Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim e, dzisiejszym czytaniu, na które zapraszam Was zresztą bardzo serdecznie. E, dzisiaj zrobimy czytanie dla e, bliźniaczych płomieni, ale to czytanie będzie zarówno dla, dla aspektu żeńskiego, jak i aspektu yy, męskiego i tak naprawdę sprawdzimy coś, co się dzieje między tymi y, y, bli, y, bliźniaczymi y, płomieniami. Y, jak zawsze zaczyn, zaczniemy od aspektu y, męskiego. Aspekt męski tutaj zamknął jakoś przysz, przy, przy, przeszłość. Tutaj zostawia coś y, za sobą, tutaj rozliczył się z przeszłością, odchodzi y, od przeszłości i rozpoczyna jakiś nowy etap, jakiś nowy rozdział w swoim życiu. Y, rozpoczyna y, ten nowy etap jakimś nowym działaniem i to działanie jest skierowane w stosunku do aspektu żeńskiego. Aspekt męski tutaj być może zamyka jakiś rozdział, jakąś przeszłość z Królową Mieczy i będzie rozpoczynał jakiś nowy rozdział, jakiś nowy etap tutaj właśnie z Królową Mieczy, albo zamyka jakiś rozdział, jakiś etap z Królową Mieczy i będzie rozpoczynał jakiś zupełnie nowy rozdział, zupełnie nowy etap z kimś innym, z kimś y, zupełnie y, tutaj nowym, y, ale całkiem możliwe, że y, być może y, aspekt męski zamyka jakiś rozdział, jakiś etap z kimś innym i będzie wchodził w nowy etap, w nowy etap, w nowy rozdział z Królową Mieczy. I ta Królowa Mieczy to możecie być wy, drogie panie, czyli aspekt y, żeński aspektu męskiego, ale to może być jakaś, jakaś inna kobieta, y, która nie jest tutaj y, bli, bliźniaczym płomieniem, to może tego mężczyzny, no właśnie, może ona jest jego bratnią duszą albo, albo bliźniaczą duszą. W każdym bądź razie aspekt męski będzie od, odradzał na nowo od początku tutaj swoje uczucia do królowej, do królowej mieczy. Będzie odbudowywał tutaj więzi emocjonalne, uczuciowe z królową mieczy. Całkiem możliwe, że aspekt męski, czyli król kielichów, zwiąże się, tutaj odbuduje swoje, odbuduje na nowo swoje więzi z królową kielichów. Króla kielichów z królową kielichów połączy miłość bezwarunkowa. Tak jak mówię, to możecie być wy, drogie panie, czyli aspekt żeński aspektu męskiego, ale to musi, to niekoniecznie. Bo pamiętajmy, że aspekt męski wcale nie musi być w związku z aspektem żeńskim. Tutaj może, yy, może związać się z kimś innym, może rozpocząć jakiś nowy etap, nowy związek tutaj z kimś zupełnie yy, innym, z kimś, kto nie jest jego, yy, jego, jego bliźniaczym płomieniem. Czyli pamiętajcie, to tak jak mówiłam, to możecie być wy, to może być wasza energia, ale wcale, wcale nie musi. Jeżeli chodzi o aspekt żeński, to tutaj też będzie jakiś mężczyzna, jakiś król buław, który będzie działał w stosunku do aspektu żeńskiego, który będzie pałał namiętnością, tutaj być może będzie pełen pasji, pełen namiętności skierowanej w stosunku do tego aspektu żeńskiego, ale to też wcale nie musi być aspekt męski, tutaj aspektu żeńskiego. To może być zupełnie ktoś inny, to może być jego bratnia dusza bądź e, bliźniacza e, e, dusza.
Tak samo jak aspekt męski nie musi związać się z aspektem żeńskim, tak samo odwrotnie, aspekt żeński nie musi wiązać się z aspektem męskim. W każdym bądź razie aspekt męski nawiąże komunikację z aspektem żeńskim, jakby odrodzi na nowo to, to, to komunikację, albo ten król buław, który pojawił, czy też pojawi się w życiu aspektu żeńskiego, tutaj nawiąże z nim na nowo komunikację, tutaj też niejako odrodzi to, to komunikację. Być może wy w przeszłości tutaj mieliście jakiś kontakt, ale ten kontakt tutaj został urwany. Być może tutaj straciliście ten kontakt, ale ja tu widzę, że ten kontakt powróci. Być może się z, ze sobą spotkacie na jakąś, roz, na jakąś rozmowę, czyli tutaj będzie jakaś, jakieś spotkanie, jakaś, jakaś rozmowa, która odmieni wasze życie. Całkiem możliwe, że oboje tutaj dążyliście do tej komunikacji, pra, e, pracowaliście tutaj bardzo intensywnie zresztą nad tym, żeby odzyskać to, e, to, e, to, to komunikację. Ta komunikacja, czy też to spotkanie, które nastąpi, odmieni wasze życie o sto osiemdziesiąt stopni. Będzie też początkiem y, waszego y, nowego życia. Wy też odzyskacie to, co utraciliście, być może to, co was łączyło. I nie tylko to, być może wy nie tylko stra-, y, y, straciliście tutaj kontakt, ale straciliście tutaj jakąś więź emocjonalną, uczuciową, która was łączyła. Straciliście miłość bezwarunkowo, która was łączyła i teraz na nowo będziecie ją odzyskiwać.
Was połączą więzy, bardzo bliskie więzy rodzinne. W ogóle wy staniecie się rodziną, prawdopodobnie przez to, przez to małż-, przez związek małżeński. I tutaj wy tak szybko wejdziecie w ten związek, tutaj rozpoczniecie ten związek, tutaj być może zaczniecie tutaj tworzyć ten, ten dom, to, to rodzinę, tutaj odzyskiwać te bliskie, czy też od, od, odbudowywać tutaj łączące was bliskie więzi, że to może być zaskoczeniem dla, dla waszych bliskich. Ten związek małżeński, w który wejdziecie, ale też związek duchowy, który was łączy, będzie uzupełnieniem waszego szczęścia i tutaj otworzy wam oczy na coś, czego wcześniej nie dostrzegaliście. No właśnie, szczególnie otworzy oczy aspektowi y, męskiemu. Y, tutaj aspekt męski uświadomi nagle sobie, że aspekt żeński y, jest y, to jedyno, to, y, to, to właściwo i że tak naprawdę aspekt żeński tutaj idealnie nadaje się do roli matki, żony, że aspekt tutaj jest w stanie, ten aspekt żeński jest w stanie zapewnić aspektowi me, męskiemu tutaj to ciepło ogniska domowego i zadbać też, też o to ciepło tego, tego ogniska domowego, bo ona to potrafi, ona to potrafi. Teraz e, e, wy stworzycie razem zdrowo komunikację, e, będziecie ze sobą rozmawiać tak od serca, znajdziecie nić porozumienia, prawdopodobnie będziecie się rozumieć, nawet bez słów, wy uwolnicie się od zmartwień, które są zresztą niepotrzebne, powierzając te swoje zmartwienia Bogu. I całkiem możliwe, że wy rozpoczniecie tutaj nowe życie bez zmartwień, bez niepotrzebnych zmartwień. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z wami i Y, bardzo serdecznie zapraszam Was na moje kolejne czytanie.